Cześć, witajcie. Jeżeli lubicie dobrą muzykę, dobrą zabawę w dobrym towarzystwie, to koniecznie musicie zajrzeć na kolejną edycję Wielkiego Pikniku Charytatywnego Wakacje bez barier. Spotkajmy się po raz kolejny, aby kwestować na rzecz dzieci niepełnosprawnych z ubogich rodzin Przemyśla i okolic. Wspólnie pomogliśmy już ponad sześciuset dzieciom. Wielkie wydarzenie dla całej rodziny. Gwiazdą wieczoru zespół Ira. Będzie się działo.
Żyjesz w głowie myśli bardziej szalone niż ja.
Zapraszam.
Kim jesteśmy? Kim jesteśmy?
Zabrałeś razem z sobą tajemnice swe. Zgubiłeś gdzieś do życia chęć. Uciekać jest najłatwiej, chociaż nie masz gdzie. Wszędzie pełno twoich miejsc. Jeszcze jesteś z nami, zdobyć świata szczyt albo przeżyć jeden dzień. Zapamiętać sny i zrozumieć jeden z nich. Ten jeden najważniejszy wielki sen.